Cześć, witajcie, z tej strony Lena i na waszych ekranach mój powrót. Tak, zgadza się, powracam do nagrywania na YouTube'a. Po 3 latach tak naprawdę nieobecności, która wywiązywała się na pewno z niechcenia, braku weny, ale też i z tego, że nie miałam odpowiedniego sprzętu, aby kontynuować nagrywanie na YouTube'a. Sporo się u mnie zmieniło, u was zapewne też. Witam nowe osoby, które nie znały mnie przed tym. Nie byłam popularna, ale nagrywanie na YouTube dawało mi radość i w jakimś sensie spełnienie, które chciałabym, żeby powróciło, ponieważ naprawdę podobało mi się nagrywanie na YouTube'a. Filmy będą się pojawiać raz, dwa w tygodniu, albo raz, albo dwa razy w tygodniu, z aktualizacji, no i ewentualnie z jakichś tam moich pogawędek, przemyśleń, pod którymi z chęcią przyjmę wasze komentarze, z chęcią cokolwiek. Nie oczekuję, żebym była sławna, ponieważ nigdy tego nie pragnęłam, szczerze. Ale tak jak już mówiłam, nagrywanie na YouTube po prostu wzbudzało we mnie jakąś radość z tego, że mam SSO, że mogę tak naprawdę do kogoś gadać, mimo tego, że komuś może się to nudzić. Tak, wiem, że jest to dziwne podejście, no ale postaram się robić aktualizację co tydzień w miarę moich możliwości, no bo to jednak nie jest teraz jakiś przymus nagrywania aktualizacji, tylko po prostu z własnych chęci. No a wiecie też, że ostatnie aktualizacje SSO no nie grzeszą objętością, że tak powiem. Także oficjalne przywitanie. Nie zamierzam się jakby jakoś szybko żegnać z YouTube'em. Chociaż to też zależy od tego, jak potoczy się życie, od tego, jak potoczy się sytuacja. No i co? No i myślę, że taki luźny wstęp, w którym no na pewno, który no na pewno nie był idealny, no bo mówię to wprost. Czyli nie mam żadnej kartki, którą bym miała czytać. Zresztą słychać, że zmieniam zdanie, słowo. No i Na tym będzie się opierał mój kanał. Szczerość, prawdomówność. Tak naprawdę będę się starała zrobić wszystko, by nie robić z siebie jakiegoś wielkiego człowieka, który będzie udawał idealnego, kiedy tak naprawdę żaden człowiek nie jest idealny. No musimy przyznać, że każdy z nas jest inny. No i co? No i już się rozgadałam, no. No i tak. Więc to na razie na tyle. Widzimy się na pewno, a raczej słyszymy się na pewno w następnym tygodniu w środową aktualizację, którą będzie Halloween w końcu. Bo jest to jednak moja ulubiona pora roku, tak jak widać to po moich shaderach i po moim ubiorze. A więc mam nadzieję, że zostaniecie ze mną trochę na dłużej. No i słyszymy się w środę za tydzień. Pa, pa!